Szklanka do połowy pełna. Posłuchaj o tym, co ukryte pod powierzchnią.
Witajcie słuchacze, to jest 60. odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna, a w dzisiejszym odcinku spróbujemy podsumować i zrozumieć niszczycielską siłę wody, która zalała w ostatnim czasie południe naszego kraju, a także pustoszy w dalszym ciągu południowe rejony Hiszpanii. Dodatkowo dla wspierających równolegle będzie udostępniony odcinek Szklanki Plus, w którym opowiem Wam o ludzkiej amnezji dotyczącej takich katastrof jak ta powódź. Nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania. Zacznijmy sobie od tego, co działo się w tym roku w Polsce, czyli od skali zniszczeń i działań służb. W 2024 roku Polska zmagała się z potężną powodzią, która szczególnie dotknęła południowe regiony naszego kraju. Rzeki, zwłaszcza na terenach górzystych i podgórskich, wylały po intensywnych opadach deszczu, co szybko doprowadziło do zalania domów, gospodarstw, a także dróg i infrastruktury publicznej. Jak podaje portal policja.pl, powódź ta wymagała natychmiastowej reakcji służb ratunkowych, nie tylko straży pożarnej, lecz także wojska i policji, które wspierały akcje ratunkowe w regionach najbardziej zagrożonych. I tu warto pochwalić całe nasze społeczeństwo, które od razu zareagowało milionem zbiórek, pomocą finansową, materialną, a także faktyczną, jadąc na tereny zalewowe i pomagając służbom. Jak zawsze jednak, tak jak to wam mówię, szklanka jest do połowy pełna. W zalewie dobra znajdowali się także ludzie źli, czyli szabrownicy, oszuści czy wyłudzacze. Były sytuacje, że darów było tak dużo, jak chociażby w moim rodzinnym Szczecinie, że władze po konsultacji z powodzianami zebrane ponad miarę dary przeznaczały na PCK czy inne organizacje dobroczynne. Z drugiej jednak strony były też osoby, które specjalnie jeździły do miast dotkniętych kataklizmem, takich jak Kłodzko, żeby zabierać dla siebie zebrane dary dla powodzian lub po prostu zrobić sobie selfie na tle zniszczeń. Ciężko mi jest teraz powiedzieć, które z tych zachowań jest głupsze i zasługuje na większe potępienie. Służby policyjne zaangażowane były zarówno w ewakuację mieszkańców, jak i w zabezpieczenie mienia na obszarach opuszczonych z powodu zalania. Jak podkreślano w raporcie na stronie policji, funkcjonariusze pomagali przy relokacji ludności oraz patrolowali obszary opuszczane przez mieszkańców, dbając o to, aby zapobiec kradzieżom i aktom wandalizmu w tak trudnych momentach. Wsparcie wojska oraz organizacji humanitarnych pomogło w organizacji schronisk, gdzie ewakuowani mogli znaleźć tymczasowy dach nad głową oraz otrzymać podstawowe artykuły do życia. Dodatkowo, jak wynika z danych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, które zostały opublikowane już po powodzi, w działaniach ratunkowych brało udział blisko 8 tysięcy funkcjonariuszy, a setki kilometrów dróg zostało oczyszczonych i ponownie udostępnionych do użytku po powodzi. Ogólna liczba osób poszkodowanych w wyniku powodzi przekroczyła już 20 tysięcy, a szacowane koszty napraw szkód wynoszą ponad miliard złotych. Skala katastrofy wymusiła na rządzie wsparcie finansowe dla regionów najbardziej poszkodowanych oraz wsparcie Dla mieszkańców dotkniętych katastrofą. Ale pomoc doraźna to nie wszystko. Długoterminowe konsekwencje powodzi to nie tylko odbudowa zniszczonych domów i infrastruktury, ale także olbrzymie negatywne skutki gospodarcze. Zniszczone pola uprawne i przedsiębiorstwa w regionach dotkniętych kataklizmem mogą na długi czas wstrzymać działalność, co odbije się na zatrudnieniu i lokalnej gospodarce. Wsparcie dla rolników i małych przedsiębiorstw, które straciły swoje źródła dochodu, jest jednym z priorytetów polskiego rządu. Jak wynika z komunikatu opublikowanego przez Ministerstwo Rolnictwa, poszkodowani rolnicy mogą liczyć na wsparcie finansowe oraz odroczenie spłat kredytów, co ma pomóc im wrócić do produkcji rolnej w najbliższych miesiącach. No i to tyle, jeżeli chodzi o pomoc, a teraz trochę o działaniach prewencyjnych, jakie planuje wdrożyć polski rząd w odpowiedzi na tę powódź i inne kataklizmy. I są to m.in. budowa i modernizacja wałów przeciwpowodziowych oraz zainstalowanie systemów wczesnego ostrzegania w najbardziej zagrożonych regionach. Ministerstwo Klimatu i Środowiska oraz Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wspólnie analizują dane o przepływach rzek i ich stanach w czasie powodzi, aby w przyszłości lepiej przygotować nas na podobne zagrożenia. A teraz przejdźmy sobie do tego, co aktualnie dzieje się na Półwyspie Iberyjskim, bo tam też nie jest wesoło. Hiszpania również została dotknięta przez niszczycielską powódź, która najmocniej uderzyła w południowe regiony tego kraju. Według informacji z hiszpańskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych intensywne opady doprowadziły do wystąpienia lokalnych rzek z brzegów, co w konsekwencji sprowadziło rozległe podtopienia w kilku prowincjach. Podobnie jak w Polsce, powódź wywołała chaos. Mieszkańcy mniejszych miasteczek zostali totalnie odcięci od świata, a podstawowe usługi, takie jak dostęp do żywności i opieki zdrowotnej, były ograniczone. Służby ratunkowe, w tym straż pożarna, policja i wojsko, działały nieprzerwanie, aby ewakuować ludzi z zagrożonych obszarów. Policja, podobnie jak w Polsce, prowadziła patrole w miejscach opuszczonych przez mieszkańców, dbając o zabezpieczenie ich majątku. Rząd hiszpański w reakcji na powódź ogłosił natychmiastowy plan wsparcia finansowego dla osób poszkodowanych oraz plan odbudowy infrastruktury w regionach dotkniętych katastrofą. Jak podaje BBC, w południowej Hiszpanii, w regionie Costa del Sol, tysiące osób zostało ewakuowanych z powodu ekstremalnych opadów i powodzi, które dotknęły ten obszar. Hiszpańska Narodowa Agencja Meteorologiczna AEMET ogłosiła najwyższy poziom alarmowy dla Malagi oraz północno-wschodniego regionu Katalonii, gdzie spodziewane są silniejsze deszcze aż do piątku. Szczególnie narażone na skutki tego zjawiska atmosferycznego, określanego mianem Dana, są okolice Malagi, w tym popularne miejscowości turystyczne takie jak Marbella, Vélez czy Estepona. Dodatkowo stan najwyższej gotowości został ogłoszony w części wschodniej Walencji, gdzie zaledwie kilka tygodni temu intensywne deszcze doprowadziły do powodzi błyskawicznych, które pochłonęły ponad 220 ofiar śmiertelnych. Kolejne regiony Hiszpanii są w pełnej gotowości na dalsze intensywne opady i niskie temperatury.
Według prognoz meteorologów w Katalonii na północnym wschodzie Hiszpanii w ciągu 12 godzin może spaść nawet 180 mm deszczu, a wzdłuż wybrzeża w pobliżu Tarragony przewiduje się burze. Z powodu tych ekstremalnych warunków atmosferycznych w całej prowincji Malaga zamknięto szkoły, a wiele supermarketów pozostaje wciąż zamkniętych. W mediach społecznościowych pojawiły się nagrania przedstawiające puste ulice Malagi, które normalnie tętnią życiem, a obecnie są całkowicie zalane wodą. Władze Andaluzji poinformowały dodatkowo, że około 3000 osób mieszkających w pobliżu rzeki Guadalhorce otrzymało nakaz ewakuacji ze swoich domów dla własnego bezpieczeństwa. Natomiast z raportu opublikowanego przez hiszpańskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych wynika, że ponad 15 tysięcy osób musiało opuścić swoje domy, a bezpośrednie szkody sięgają setek milionów euro. W wielu miejscach sytuacja wymagała wsparcia z powietrza. Helikoptery transportowały zarówno zapasy żywności, jak i ratowały ludzi z trudno dostępnych terenów. Dzięki wspólnemu wysiłkowi służb i wolontariuszy udało się zminimalizować liczbę ofiar śmiertelnych i zapewnić wsparcie psychologiczne oraz materialne dla tych, którzy najbardziej ucierpieli. A teraz kilka słów o statystykach i faktach o powodzi dotyczącej Polski i Hiszpanii. Według danych zgromadzonych przez Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej w Polsce rok 2024 jest jednym z najbardziej mokrych lat ostatniej dekady. Rzeki w południowej Polsce przekroczyły stany alarmowe w kilkunastu punktach, a najcięższe zalania miały miejsce w województwach małopolskim i śląskim. Z kolei hiszpańska agencja meteorologiczna informuje, że w Hiszpanii opady były o 40% wyższe od normy sezonowej, a prowincje Andaluzji i Murcji zostały dotknięte najcięższymi skutkami żywiołu. Dane te wskazują, jak ekstremalne warunki pogodowe przyczyniają się do wzrostu liczby katastrof naturalnych. W Polsce liczba osób ewakuowanych wyniosła ponad 20 tysięcy, podczas gdy w Hiszpanii ewakuowano do dzisiaj około 15 tysięcy ludzi. Koszty usunięcia szkód oraz odbudowy infrastruktury w obu krajach będą wynosiły setki milionów euro, co pokazuje ogrom wyzwań finansowych związanych z katastrofami naturalnymi. Teraz już wiecie, co miało miejsce w Polsce i co się zadziało w Hiszpanii, ale w obliczu tak intensywnych i nieprzewidywalnych zjawisk pogodowych warto też znać kilka zasad, które mogą pomóc przygotować się na taką powódź w naszym rodzinnym mieście czy na naszej wsi. Po pierwsze, zabezpiecz dom. Sprawdź stan drzwi i okien, szczególnie w piwnicach i na niższych piętrach. Warto zaopatrzyć się w worki z piaskiem, które w sytuacji zagrożenia mogą zabezpieczyć wejścia przed wodą. Ponadto zgromadź zapasy. Przygotuj zestaw awaryjny zawierający wodę, jedzenie, latarki, baterie oraz podstawowe środki medyczne. Taki zestaw pomoże Ci przetrwać kilka dni bez dostępu do sklepów czy prądu. Punkt trzeci na naszej liście to opracowanie planu ewakuacyjnego. Dowiedz się, jakie są lokalne procedury ewakuacyjne i ustal z rodziną miejsce spotkania w razie rozdzielenia się. Warto również zainwestować w przenośną ładowarkę do telefonu, by mieć możliwość kontaktu z bliskimi. Kolejna sprawa to unikanie przemieszczania się w czasie powodzi.
Jeżeli teren wokół ciebie jest zalany, staraj się pozostać w bezpiecznym miejscu. Przemieszczanie się w wodzie może być niebezpieczne, gdyż nawet niewielki nurt jest w stanie przewrócić osobę dorosłą lub unieść samochód. A na koniec warto także monitorować prognozy pogody. Korzystaj z aplikacji ostrzegających o niebezpiecznych zjawiskach pogodowych. Rządowe i lokalne agencje często informują o nadchodzących zagrożeniach, dzięki czemu można wcześniej podjąć działania zabezpieczające. Czyli chodzi o to, żeby zarówno patrzeć na prognozy pogody, jak i obserwować nasze telefony, czy przypadkiem nie dostaliśmy alertu RCB. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Analizując skutki tegorocznych powodzi zarówno w Polsce, jak i Hiszpanii, widać wyraźnie, jak wielka jest rola służb ratunkowych w ograniczaniu zniszczeń i zapewnieniu bezpieczeństwa mieszkańcom. Skoordynowane działania straży pożarnej, policji i wojska pokazują, że w sytuacjach kryzysowych szybka reakcja oraz dobrze zaplanowane procedury ratunkowe mają kluczowe znaczenie. Statystyki z obu krajów dowodzą, że liczba ewakuowanych i koszty odbudowy są ogromne, co rodzi pytania o dalsze środki zapobiegawcze i możliwość szybkiego reagowania w obliczu kolejnych klęsk żywiołowych. Pamiętajmy, że wiedza o tym, jak przygotować się na powódź, może pomóc w ochronie nas samych i naszych najbliższych w przyszłości. Zapraszam Was do wsparcia podcastu i odsłuchania kolejnych odcinków nowej serii Szklanka Plus. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się jak zawsze już niedługo.
I to by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować podcast na Spotify i wystawić ocenę 5 gwiazdek. Jeśli wolicie oglądać treści na YouTube, to zasubskrybujcie kanał Szklanka do połowy pełna podcast. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się już niedługo.